No siema, tęczowe świry, witam was w nowym odcinku Legacy Challenge. Uświadomiłem sobie, że Elżbieta zajumała nam odkurzacz. Teraz jak włączyłem grę, super, trzeba kupić nowy. W ogóle mam taki pomysł, żeby każdy miał odkurzacz, bo oni go chowają w przyborach. No w tym takim swoim plecaczku podręcznym, więc wtedy wiecie, jest problem, jak trzeba odkurzyć, a ktoś jest w pracy i zabrał ten odkurzacz za sobą i to mnie bardzo wkurza. No i co, dzisiaj gramy dalej, zobaczymy za chwilę w kalendarz, cóż ma się dzisiaj wydarzyć. I chyba Miłosz pójdzie na emeryturę, stwierdziłem, że będę dawał im trochę odsapnąć na tej emeryturce, chociaż póki nikt inny nie pracuje, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Zobaczę, jak oni zarabiają, bo Gerarda jeszcze ile ma dni muszę zobaczyć. Chociaż wiecie, ja chciałem i tak postarzeć jakieś 3-4 dni później, żeby no nie była aż o tyle młodsza, więc no zobaczymy. Być może jest tak, że to jest ostatni odcinek, kiedy Gerarda jest młoda, a potem ją postarzę po prostu. No ale to jeszcze tutaj musimy wszystko przejrzeć razem, wspólnie. Okej, Gerarda akurat poszła do pracy, Jacenty do szkoły, wszyscy do szkoły. Wszyscy idą do szkoły w ogóle. Jeżeli chodzi o Elżbietę, ja jej już ogarnąłem mieszkanko, Sarze ogarnąłem dom, bo tamta rodzina się okazało, że miała... O, rodziny. Rośliny nam obumarły, więc tam wszystko im ogarnąłem w sumie i no i nie wiem, co chciałem powiedzieć. A, jeszcze a propos aktualizacji, bo jestem po aktualizacji, ale stwierdziłem, że nie będę im robił na razie, jaki kolor lubią, co lubią. Myślę, że to by było spoko na jakiegoś live'a niż robienie po prostu, wiecie, tego samemu, ale to jeszcze się zastanowię. Zobaczymy, bo podobno mają sami sobie gdzieś tego tam szukać, więc myślę, że może być w porządku. O Boże, będzie teraz tak długo to robił. Dzieciaki wróciły ze szkoły. Ja chyba nie muszę mówić, że sprzątaczka jedyne co zrobiła przez cały dzień sprzątania to przełożenie z pralki do suszarki. Jezu, to jakie ma jakieś wizje chorego świata. Dobra, młoda, sikaj. Przeczytaj 3 książki. No to będzie dzisiaj czytała książki i tyle. Teraz tak, moje dzieciaki mi się wyświetliły o stypendiach, ale mi się wydaje, że to jest za szybko. Jeszcze tydzień co najmniej, więc w ogóle o czym my rozmawiamy. Jeżeli chodzi o Gerardę, zobaczcie, to są 4 dni, więc czy ona będzie taka starsza? Wydaje mi się, że mogę już to tak zostawić. Ej, czy mam wyłączone wolną wolę, że wy tak stoicie tak bez sensu? Nie jest włączona, więc o co chodzi? Dobra, stary, my dalej tutaj walczymy o manierę twoje, więc proszę bardzo, możesz sobie tutaj powrócić do wspomnień czy coś tam. To jest imprezowe nakrycie? Rzeczywiście szaleństwo. <laughs> Ojej, laska, przykro mi. <laughs> Ogólnie to nie, ale okej. Dobra, jest syf totalny, są kłaczki. Ja nie mam czym posprzątać, tak szczerze mówiąc, bo nie mam nawet pieniędzy na to. Imprezowy szał, proszę bardzo, może jak coś zarobię, to odkurzę. <laughs> To kupię jakiś mały odkurzacz, ale na tę chwilę no nie ma za bardzo opcji. Dalej Ja na razie z tym miłośnikiem natury sobie odpuszczam, bo muszę tutaj robić te rzeczy, żeby Gerarda ogarnęła swoje życie, ale ja widzę, że to będzie bardzo trudne. A i w ogóle dziękuję Beacie za te wszystkie, tutaj się okazało, że jak tu są gwiazdki, to jakby oni się zaliczają do otrzymania tego, czyli w sumie mamy dwa, rozstrzyganie konfliktów i odpowiedzialność. Zostało mi jeszcze ewentualnie manierę, no ale nie wiem, czy ja dam radę to ogarnąć. A spróbujmy w sumie, bo tam była opcja, że naucz coś tam, przepraszam i dziękuję, ale ja nie wiem, czy ja nastolatka mogę takich rzeczy nauczyć. Aha. Każ coś zjeść, zmuś do... Nakłoń do, może a weź do odrabiania lekcji. Może wtedy ta odpowiedzialność jeszcze podskoczy. Idzie ta matka? Nie. Zerrorowało się. Zanieść do kosza na pranie i chyba serio kupię ten odkurzacz. Ale te są ładniejsze w sumie. Mogę sobie tu postawić? Okej, było stać mnie na ten najdroższy plus taki, że miałem jeszcze jakąś suszarkę dziwną w wyposażeniu. Więc się jej pozbyłem i kupiłem ten odkurzacz. No nie będę kupował każdemu, bo to też jest trochę bez sensu. Może wtedy podkurzać tutaj. Na górze i na dole. Aha, jeżeli chodzi o pokój, jak ona się nazywała? <laughs> Elżbiety, to tutaj będzie miał swój pokój Jacenty, który nasz Jacenty będzie miał w pokoju taką ala siłownię. Coś takiego, jakoś połączę siłownię z tym. Nie wiem jeszcze do końca jak, ale wiecie, noszono suche. Aha, czyli to się nie uprało. O Jezu, i znowu będą mieli nastrójnik taki neutralny, że w sumie spoko, że ubrania. Coś stało? No możesz odebrać od Gerarda, a ty, kto do ciebie dzwoni? O, nieważne. Już z jednym dzieckiem to robię, więc... A nie mam upierz ubrania, tak? Resetuj obiekt. Ustaw jako głowę. Boję się to nacisnąć. Ej, nie mam upierz. O Jezu. A ja tyle naprawiałem te pralki, to już mnie tak denerwuje. Czy jest jakiś mod na to? To już jest denerwujące. Ten idzie spać w ogóle. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. Sara dzwoniła przez 10 sekund, oni teraz będą do nas wydzwaniać cały czas. W ogóle nie wiem, czy wam mówiłem, ale Laumi przygotowała dla mnie Simkę. Simkę wampirkę, która jest już z Gerardem. Proszę bardzo, Gerard. Aha, Simka, którą wrzuciłem dopiero co, nie wyświetla nam się w drzewie genealogicznym, pewnie dlatego, że ty jej nie znasz. <laughs> No okej. Powiedzmy, że tak może być. Może kiedyś wam pokażę, jak kiedyś ich w końcu zaprosimy na jakieś przyjęcie, może w końcu. No czytaj ta książka. To byłem dokładnie ja. Jak czytam książkę, jeszcze przy okazji patrzę w telefon i robię wszystkie inne rzeczy. Odkurzyłaś, tak? No dobra, no to idź na dół. Ale co, ja mam was już położyć spać? Serio? Obudź go. Wstawaj, stary dziadzie. Jesteś mi potrzebny do Barabara. Ej, ej, trochę pospałeś? Trochę tak. No to sorry, ale... Bez przesady, wykąp się, skorzystaj. Ty co robisz, młoda? Czytasz dalej. A gdzie jest młody w ogóle? Ej, on tu cały czas stoi, on się chyba zerrorował. No rzeczywiście, jakby...
Pokaż rachunki. O, zobaczcie, zwolnienie podatki, kary, woda i energia. Czyli my płacimy tylko w sumie za ten, opłatę za parcelę, ale bardzo duże. No mamy w sumie wielki dom, więc <laughs> chcąc, nie chcąc. Już ja się już grubo zastanawiałem, czego nie zredukować tego domu, bo było nam tak dużo miejsca potrzebne. Teraz tak, stary pokój jest praktycznie wolny, więc tu już mamy jakieś miejsce. Wszyscy tu płaczą, są jacyś smutni, o co chodzi? Ojciec, wiesz co, idź już spać, bo ty już jesteś stary. I patrzcie, co ma na te nastrojniki. Niebezpieczne zmęczenie. Bez satysfakcji, no bo nie jest wcale wysportowany, nie? Czy jest coś do zjedzenia, dzieciaku? Nie ma. Ale lekcje by wypadało odrobić. I to każdy. Jest za bardzo spięty, by to zrobić. To może sobie potem grać w imprezowy szał po prostu. Tu jakiś syf w ogóle. Masakra. Ja za was sprzątać nie będę tyle razy. Dobra, pograł trochę w gry, więc może teraz po prostu... A weź podaj kolację i zrób wam tosty z serem, niech każdy zje. W ogóle jest 23, oni nie śpią, nie? Co? Czas wylać siódme poty. Pierwszy raz widzę w ogóle... Słyszę ten dźwięk i widzę taki komunikat. Ach, jakie tempo, zastrzyk adrenaliny sprawia, że jacęty czuje się wspaniale. Czy powinien się uścisnąć z całą potęgą swoich pięknie wyrzeźbionych ramion z myślą, że lubi pracować tak? Ej, nie wiem, co się stało. Aha, aha, okej, widzicie? Lubię, nie lubię, preferencje, zainteresowanie, umiejętności, lubi sprawność fizyczna. Samo się dodało, ale pytało, czy chce, więc okej, w porządku. Mamy nowy dzień, w ogóle ten tutaj wstał, nie wiem po co, bo przechodzi jakiś etap. O, popłacz się jeszcze. Boże, a taki miał być idealny, a tu zobaczcie. No ten, że wstał, to rozumiem, bo jemu chce się akurat siknąć, więc proszę bardzo. Mógłbyś przy okazji wziąć sobie prysznic, jakiś szybki i zanim ty to ogarniesz, to możesz potem przyszykować wam po prostu coś do jedzenia, bo to już jest stare. Ty możesz zrobić coś lepszego. O, naleśniki, wieki nie było. Gerarda również powstała. Nie, nie idź gotować. Idź też się wyprysznicuj. Ja stwierdziłem, że nie będę ogarniał tej pralki, bo chyba po prostu wyłączę to wszystko z tym praniem. A to nie to, to nie jest menu. Nie wiem, czy idzie wyłączyć pranie. Opcje gry, rozgrywka, tu nie ma nic. Pogoda, no to pogody nie chcę. Ustawienie pakietu, zostań gwiazdą, życie eko. Gwiazda mnie nie obchodzi, życie eko mnie nie obchodzi i wielkie porządki też nie. No kurde, nie mogę tego wyłączyć i teraz mam to i co? Muszę wyłączyć cały ten pakiet. Bez sens. Bez sens totalny. Dobra, wiecie co? Ja w sumie ogarnąłem ich wszystkich, bo oni jeszcze pośpią chwilę, jest piątek, więc nie jest tak źle z nimi. Szczególnie z młodym, no dobra. Zostawmy to na razie, tak? Nie budzę ich, niech oni po prostu, wiecie, pójdą sobie do szkoły, nie? I tam i tak ogarną większość tych rzeczy. Zrobię im, żeby dzisiaj wyluzowali w tych szkołach i tyle. W tych szkołach, w tej szkole. Ej, coś się zepsuło. Coś mi tu strzela. Jakiś error. Napraw, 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 napraw i napraw. Nie mówcie, że to od deszczu. No to by się majsterkowanie do pracy przyda, więc jak dla mnie jak najbardziej w porządku.
A nie, ty nie potrzebujesz majsterkowania. Ale okej, to się akurat też nam przyda. A te działają, tak? Zmarznięte, no nie dziwię się, stoisz na jakimś mrozie totalnym, więc podejdź tu. A w sumie tu, bo już idziesz do pracy. Póki wszyscy są w szkole, to wykonał... O, nie obchodzi mnie to. <laughs> Wykonał się remont. Macie tutaj pokazane, proszę bardzo, wszystko na zielono. Mam nadzieję, że jemu ten kolor się udzieli przez, wiecie, przebywanie w takim pokoju, ale wiecie, to wszystko nam się zobaczy jeszcze. Okej, dzieciaki przyszły, ja wszystkim zresetowałem, jak to się mówi? <laughs> Potrzeby, bo stwierdziłem, że nie dam rady ich ogarnąć, więc powiedzmy, że to wyzerowałem, bo nie mogłem ich doprowadzić do ładu, ale myślę, że teraz jest ok. Dobra, co i ty poćwicz, bo miałeś ćwiczyć w sumie? Co on tu ma jakiś uśmieszek? Co takie dźwięki wydaje? O lol. Ale fajne. Dobra, niech on sobie to ćwiczy w sumie. A ty z tej gliny? Nie, moja droga, ty będziesz czytała dalej książki. Czytaj coś. Nie wiem, mam nadzieję, że weźmiesz coś nowego ogólnie, żeby ci to wskoczyło. Ej, coś tu robiło, a to suszarka. Dobra, ojciec wróci, naprawi. O, ktoś tu ubrał sukienkę dzisiaj, super. Ty jesteś taki grubiutki, co ja mogę zrobić, żebyś ty nie był grubiutki? Obnoś się bogactwem. Aha, dzisiaj miał być ten wielki dzień, ale to nie Gerarda wróci albo ktoś, więc nie będzie chyba wielki dzień. Ten tu śmieci wyrzuca, idealne dziecko. No w sumie to też w odpowiedzialność chyba wskakuje. A ile ci zostało dni, mój drogi? 3. No to super. Jak jesteś taki zadowolony z życia, to może sobie odrobisz lekcję i dzisiaj zrobisz ten projekt, bo ten projekt jest ogólnie twój, chyba. Tak, bo ty też jeszcze nie masz zrobionego projektu. Też nie ma na niego miejsca za bardzo. A tu było? O, więc byś mogła też pracować rzetelnie nad tym. A to nie była książka, której nie czytałaś. Ty skończyłeś ten sparring? Dziwne. Zrób to codzienne nakrycie. I jak nam idzie tutaj z tym wszystkim? Jeszcze ta maniera. Co byś mógł jeszcze robić? Aha, prawić komplementy. No to weź. Przyjazne. Obejmij czula może? Nie wiem, czy to będzie to. Nakręć. Jakieś tam miłe zrób, może coś się tam zrobi. I może jest coś pochwal, szepcz o zauroczeniu, wyraź uznanie. O, może tak. No stara, weź tam z tą gliną przestań. Ja ją wyrzucę tą gliną. Gdzie ją schowałaś? Dawaj ją. Dobra, możecie gadać gdzie chcecie. Ktoś śmierdzi, ale nie wiem kto. Nikt. <laughs> Więc to jej śmierdziało. A tu... Dobra, bo wy wciskacie te naczynia tutaj, już mnie to wkurza. Muszę wymienić ten stolik na komodę, to może nie będą tak wciskać. Chociaż też będą pewnie. Ten jak ładnie lekcję odrabia. Gdzie Szygor? A kwalifikuje się, by przypisać mu cechę odpowiedzialną, no to super. Może ty byś mógł zacząć robić ten swój projekt, a matka ci w nim pomoże. A, musisz usiąść dopiero. No dobra, pomóż przy projekcie. Ty zacznij pracować rzetelnie nad swoim. Ty, mój drogi, dalej możesz ćwiczyć sparring. A może ojciec niech trochę poćwiczy w sumie? Why not? Też by mu się trochę przydało. Boże, jak on mnie wkurzył, on te ciuchy tak rzuca, bo jest taki brudas. Kim ja jestem? Nie wiem, kim chcę zostać, kiedy dorosnę, wszyscy moi przyjaciele już się zdecydowali, jak mam dokonać wyboru. No ja też jeszcze nie wiem, kim ty będziesz.
Masz jeszcze czas. Tak, mam jeszcze czas. Ty nie miałaś pracować nad projektem? Miałaś. Chyba, że nie da... A, nie da rady. Dobra, a tu? Zacznij pracować rzetelnie. A tu w ogóle mamy, wiecie, jest zima, mamy tutaj te. To schowaj. Może ty zrobisz nam jakieś zimowe? Jeszcze tydzień zimy jest, więc czemu nie? Plus święta przyjdą. Gdzie ja postawię choinkę? Chyba tutaj, w tym przejściu. Dobra, ty sparring sobie ogarnąłeś. I do szkoły też masz, nie? A ty jeszcze pracy domowej nie odrobiłeś. Ojej. Problem z SMS-em. My chcemy maniery podbić. <laughs> Więc ja już tutaj, wiecie, patrzyłem pod tym względem. Ale nam podbiło. Super. Może Gerarda jednak spełni swoją aspirację. A pokaż mi Gerarda, bo ja tego nie sprawdziłem chyba w końcu. Nie chcę, wybierz inną. A chyba tak muszę. A, czyli dobra, wejdź w tryb mega rodzica. Czyli co to jest? Jak ja to mam zrobić? Dobra, czy musielibyśmy umiejętności wychowawcze jeszcze? A mamy książkę do umiejętności wychowawczych? To chyba to rodzicielstwo by trzeba było kupić. Teraz jak wygląda to rodzicielstwo? Nie mam pojęcia. O, jest. Dobrze, oni to gwiazdką oznaczają. Przeczytaj. Odkurzacz odłóż. Dobra, już mu nie pomaga, już mu i tak dużo pomogłaś. Zobaczmy, co ci rośnie. 29. Dalej 29. Więc to chyba nie jest to. Nie, nie rośnie to, ale bez sens. Nie ma do tego książki? Zaginiona zabawka. Pobaw się inną chyba, bo już bez przesady, już to widziałam 100 razy. O, majsterkowanie jej wskoczyło, więc spoko. Ojciec, co ty chcesz? Trochę poćwiczył już, zobaczcie, już go trzęsie. Dobra, Gerarda, nie czytaj tego, jeżeli to ci nic nie daje, to nie ma sensu. A ty nie mogłeś wziąć resztek, bo on wziął. To zrób wam kluski. Patrzcie, widzę, że ta maszyna mu mega pasuje, nie? I więc to był dobry zakup. A ty nie czytaj tej książki, bo to jest ta książka, ale bez sens. Jeszcze dzieci nie masz. Jeszcze. Ciekawe, co tam Elżbieta nam nacuduje, szczerze mówiąc. Weź porcję. Te młoda też. Gdyby oni tyle między sobą nie gadali, to może byłoby lepiej, bo by się ogarnęli przynajmniej. I patrzcie, teraz jest w sumie rozbawiony, nie? <laughs> Więc mogłem kupić, to może by coś z tego było. W sumie ile jeszcze będziesz rozbawiony? A nie ma napisane. No dobra, ej, spróbujmy. Dobra, nie jedz, tylko idź się baw w tych piratów szybko. Mam nadzieję, że ten deszcz ci nie będzie za bardzo przeszkadzał. Ile możesz się tak bawić? W stanie rozbawienia to bawi się. O mój Boże, pierwszy raz to zrealizowałem. Umiejętności motoryczne. No dobra, to się baw na tym statku. Ty co idziesz? Oni ci coś wyrzucić. <laughs> Ale się wywalą, Jezu. A bo tu są jakieś rzeczy. Dobra, okej. Ja w ogóle nie ma żadnego światła. Dobra, postawiłem tam jakąś lampkę, żeby nie było tak dziwnie. Ćwicz pisanie na klawiaturze. Dobra, ale to później. Teraz to idźcie wszyscy już spać w sumie. Miał być dzień pirata, ale nienawidzę dnia pirata, więc to wszystko usunąłem. <laughs> Dobra, stary, my zaczniemy dzisiaj od, nie wiem od czego. Może dzisiaj od biegania? A nie, bo ja tylko w końcu nie zrobiłem. Ja wam nie powiedziałem, co ja chcę. Gdzie to jest? I dom.
Chyba to będą usługi. Tak. Adoptuj kota. Chcę mieć kota. O mój Boże, o mój Boże, za trudny wybór. <laughs> O matko święta. Cynamon, ale super. Ale chciałbym mieć czarnego. To Murphy niech będzie. Coś o nim jest? Kocia samica wysterylizowana. O, jest z kociakiem, więc super. Nie wiem, kiedy oni przyjadą z tym kotem, ale jakby, no zobaczymy. I więc teraz tak. Energiczny jogging. Proszę bardzo. Jogging z rana. Czas wylać siódme poty. Ale dlaczego Elżbieta? Nie, nie obchodzi mnie Elżbieta. No co to mnie obchodzi? Ona nawet nie jest już, wiecie, ja chyba nie mogę tego otworzyć teraz, ale nie jest w granych rodzinach, więc nie wiem, o co chodzi. O, przyszedł pan od kotka. Okej, mamy kotka. A gdzie jest kotek? A rzeczywiście jest tu kot. O, jest, jest, dobra. Stara, tutaj, weź go, adoptuj. To się potem wyczyści. Ale nasrałem w tym ogrodzie, nic nie ma w ogóle ładu i składu, nie? Okej, może być Murphy. Chociaż Murphy, dziewczynka, tak dziwnie. Ja nie wiem, czy to jest dziewczynka w sumie. <laughs> Jej związki. Tak, uczuciowa, rozbrykana i płochliwa. Ojej, ale idealnie. Weź ją pogłaszcz. Facet, weź, spadaj stąd. Bierz swoje śmieci i elo. Okej, mamy zakątek dla kotka i kupiłem tą kuwetę. Ja w ogóle nigdy nie chciałem jej kupować, dla mnie była zbyt infantylna, dopóki się u Merty nie dowiedziałem, że tu są lasery w oczach. Ostatnio jej w Brindleton coś tam zobaczyłem, że właśnie tam są lasery i mówię, Boże, to jest super. Bo ta elektryczna jedna zawsze wiem, że nie działa prawidłowo, a tutaj jednak ten. Działa to zazwyczaj ok. Aha, jeszcze miska. Myślę, że to będzie dobre miejsce dla mnie na miskę. Wszystkim się podoba kotek. A weź go przestrasz. <laughs> Spoko. Ej, stary, może zjeść sobie jeszcze. Ten, to jakie fotki. A weź do twojej dziewczyny zadzwoń. Bo długo jej nie widzieliśmy w sumie. Jest jakby sobota, trzeci dzień, więc byśmy mogli coś porobić. Ja zawsze w ostatni dzień coś robię. Ciekawe, czy przyjdzie Barbara. Oh my gosh, oh my gosh. O nie, stara. O nie, o nie. No i muszę je usunąć, ten związek, związki. Rozwiedź się. Okej, dziękuję. Dziękuję bardzo. A nie, dalej jest. Ale bez sensu. Rodzinna udręka. Dlaczego? Nakręć ją. Dobra, będziesz z dala od rodziny przez chwilę. Może się rozwiodło. Tak, rozwiodło się, jak super. Ale ona jest chyba w ciąży. Na bank jest w ciąży. Ona nie może być w ciąży. Aktualna liczba dzieci ciąża. O nie, etap ciąży. Tak, żadnej ciąży. Ona ma taki głos taki mocny. Prawie męski można było powiedzieć. Ale ja ją chcę. Weź tam ożywiona rozmowa. No jak ty mogłaś po prostu wyjść za mąż? Jaka smutna. No bo ją rozwiodłem. Dobra, już co, pożegnaj się już z nią. Albo poznaj ją, nie wiem. Bo ty nie znasz jej wszystkich cech, więc tak słabo. Niezrównoważona. Uwielbiam natura jest niezrównoważona i chyba ma jakąś robotę. A możemy zapytać o pracę?
O, zapytaj o zawód. Będziemy wiedzieli, czy gdzieś pracuje. Jaka w ogóle baba głupia. Przy nastolatku już taka fifarafa? Jest na bezrobociu, ale tablet miała jakiś do edukacji. Dobra, niech oni sobie leżą, na razie mnie nie obchodzą. Co tam u ciebie, stara? Ty wciąż tej książki nie przeczytałaś, ale logikę też musisz mieć, więc sobie graj. W sumie okej. Ty, mój drogi, motoryczna, więc może nie wiem. Baw się, bo jest nawet spoko pogoda, jak na to, że jest zima. Matka by mogła tu. A, bo on się już nie bawi. Baw się w piratów. O, proszę. Może wtedy ci ten rodzic wpadnie, czy nie? Jakieś ma serduszko. Aha, mam kota, okej, to nie to. Tak, bo ty byłaś kociarą, więc aż dziwne, że go nie miałem. I co robi ten kotek? Ten kotek nic nie robi. Weź sobie przytul kotka. Przyjazne. I pogłaszcz sobie kotka. Myślałem, że i to będzie rosło, a i to nie rośnie. To mnie wkurza. Dobra, weź tu coś zrób z tymi umiejętnościami wychowawczymi, nie wiem. Ustal ciszę nocną na 23. Napisz wiadomość. Napisz wiadomość. I napisz wiadomość. I nie wiem, czy coś jeszcze. Dobra, a ty powiedz mi, czy to możesz napisać wiadomość do kogoś? A nie można, bo to jest przesłonięte. Nawet nie wiedziałam, że tu nie ma dojścia. <laughs> Dobra, to sprzedajemy to. Dobra, Gerarda, teraz możesz przyjść tutaj i coś porobić. No, ustal ciszę nocną na 23. Napisz wiadomość do jednego dziecka, drugiego i trzeciego. A ty, mój drogi, maniery, więc proszę nakryj do stołu. Eleganckie grochy. O, można podkurzać. Młoda, a nie, może ty. Odkurzaj, może to coś pomoże. Potem wyniesiesz śmieci czy coś tam. <gasps> Dobre maniery, czyli będzie miał już 3 cechy. Ale muszę te maniery trochę podbić. Ale to nie powód, żeby nie podkurzać do końca. Ja wam wezmę tą gniotkę. I daj przysmaka i coś tam pogłosz. Chciałem pochwalić, ale mi znikło. Więcej opcji opieki nad zwierzakami. Baw się wskaźnikiem laserowym. Dobra, baw się w kotka. Ty, moja droga, też byś mogła trochę poćwiczyć. Bo chciałbym, żeby z tego pokolenia wszyscy byli fit. Dobrze ci to idzie. Bardzo dobrze. O Boże, to byłbym ja tak bardzo, bo nam chyba nie ma żadnej sprawności fizycznej. <laughs> Dobra, wysprzątane, więc okej. A jak już sprzątanko, to mógłbyś tu też posprzątać? O, nawet twoja przyszła żona sprząta. Chociaż ja nie wiem, ty mnie wkurzyłaś z tym, że... W sumie rozwiodłem cię, więc tak trochę słabo, ale ty jeszcze kogoś znasz ciekawego. Otwórzmy ten twój klub i zobaczmy, czy możemy jeszcze kogoś tutaj ogarnąć. O, i teraz tu mi się może ktoś nowy pokaże. Twarze mi się nie wczytują, więc tak słabo, żebym kogoś dodał. Beata pyta mi nie pasi. Uuu, Marta Lewis. Tego Mariana chcę zobaczyć. Aha. Więcej typów niż lasek. Tam Monikę może jeszcze i tutaj. Dobra, i rozpocznijmy spotkanie. I niech wszyscy przyjdą po prostu grać. Bo tobie chyba nikogo nie znalazłem, nie? Ej, stara, idź sobie siknąć, gdzie ty jesteś? Bo tobie nikogo nie znalazłem, nie? A tutaj taki Marian będzie chodził, więc wiesz. O mój Boże, cześć. Nie wiem w sumie, ale ty to całkiem spoko. Stara, szybko, bieraj się. <laughs> Na ostatkę odcinka ci kogoś znalazłem, zobacz. Tup, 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 tup. I ma normalną figurę. Wygłoś mowę zachęcającą, zderz się biodrami, pokaż ulubioną grę, cokolwiek tam, nie? Entuzjazmuj się zainteresowaniami i weź mu tam flirty. To jest moja gra, ale wiecie co? Gra go nawet spoko ubrała, więc jestem w szoku. Co ci simowie ostentacja flirt? Czy to jest jakoś mi zdjęcie? Możesz mu wręczyć róże, nie obchodzi mnie to. Jak chciałem flirciarscy, to jest tak łatwo z nimi. Gadka na podryw. O, hajs zarobił Miłosz. Ile róż ty mu dasz? Będzie miał cały bukiet. Ma fajny głos, jak ty się nazywasz? Marian. No dobra, imię to nie pasi mi trochę, ale już nie narzekajmy. Chyba damy pierwszy pocałunek. A co tam? Chociaż nie wiem, czy on się zgodzi w sumie. Zgodzi się? Udało nam się. A może teraz wymienić się numerami na przykład? Trzymaj za ręce, nie wiem. Pochwal wygląd. Figluj pod prysznicem, ja ci dam. Już na dzień dobry. Weź tam, bo chciałbym trochę ten zielony pasek podbić. O, zrobiło się dziwnie, ale sam chyba figluj pod prysznicem. <laughs> Więc chyba mi się przesadziło. Oh my gosh. W ciuchach? A nie, już mają ręczniki. A niech dziewczyna ma coś od życia, nie? Na tej scenie zakończymy ten odcinek. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się w Nowym Pobrzeżu już w poniedziałek. Jeżeli oczywiście się podobało, zachęcam do subskrypcji kanału i motywującej łapy w górę. Cześć!